Czytanie fantasy jest dość specyficzne, szczególnie na początku, kiedy się zaczyna. To znaczy dla niektórych to jest taki proces, który przebiega bardzo naturalnie, bo na przykład zaczynają czytać ten gatunek jako dzieci, po prostu nigdy nie przestają. Natomiast sprawa jest odrobinę ciekawsza, kiedy chce się zacząć, albo nie wiem, wrócić po latach powiedzmy. Bo fantasy jest gatunkiem dużo bardziej niejednorodnym niż na przykład, no nie wiem, kryminał, czy powieść obyczajowa, czy sensacyjna. Wystarczy sobie pomyśleć, że i Harry Potter, i Pieśń Lodu i Ognia, i Władca Pierścieni, i no nie wiem, nawet Czwarte Skrzydło, to wszystko są powieści fantasy. A jak inne są? Nie mówię o poziomie, tylko o samych motywach w ramach tego gatunku. Więc wydaje mi się, że takim naturalnym działaniem na samym początku jest po prostu szukanie porad. Najczęściej za pomocą wyszukiwarki. Na początku prawdopodobnie u wielu wygląda to tak, że po prostu sobie googlują najlepsze serie fantasy, najlepsze książki fantasy. Albo to samo, tylko że po angielsku, żeby baza tytułów była bardziej zasobna. Bo dość naturalne jest to, że kiedy zaczynamy z czymś nowym, to raczej chcemy, żeby to coś, co będziemy poznawać, stało na jakimś tam poziomie. Raczej chyba nie chcemy zaczynać od przeciętnych tytułów w opinii większości. Um, ja tak robiłem w liceum. Kiedy zaczynałem, to faktycznie dużo googlowałem i czytałem e, o najlepszych książkach i seriach fantasy, które trzeba poznać, trzeba przeczytać, które są najlepsze i tak dalej, i tak dalej. E, I oczywiście na przestrzeni tych już wielu lat pewnie sporą część tych tytułów poznałem, czy to w części, czy to w całości. Natomiast definitywnie taką serią, która powtarzała się wtedy naprawdę często, a za którą się nigdy nie zabrałem, była seria, która no, w części jest bohaterką dzisiejszego odcinka, czyli seria o niecnych dżentelmenach Scotta Lyncha, czy jak to jest w oryginale The Gentleman Bastards Sequence, której pierwszym tomem jest omawiana dzisiaj książka, czyli Kłamstwa Locke'a Lamory. To jest tytuł, który nigdy nie był na szczycie tych zestawień, ale bardzo często się powtarzał. Zwykle w okolicy, tak powiedzmy, dziesiątego miejsca. Jeżeli to były listy dwudziestu pięciu czy pięćdziesięciu tytułów właśnie, to zwykle w okolicy dziesiątego, dziewiątego miejsca ten cykl się znajdował. Eee, nie zabrałem się za niego z dwóch powodów. Jeden był wtedy dla mnie mniej istotny, natomiast po latach em, wyszedł na pierwszy plan. Tym głównym powodem było to, że te książki były po prostu niedostępne. To znaczy niecnych dżentelmenów nie dało się kupić praktycznie nigdzie. Z tego co pamiętam, był jakiś taki krótki czas, gdzie do kupienia był wyłącznie tom trzeci. Natomiast pierwszy i drugi kompletnie wyparowały, kiedy ja tych książek szukałem, a no też nie był taki czas, kiedy ja byłem gotowy dać, nie wiem, sto do stu pięćdziesięciu złotych za jedną książkę. Teraz raczej też bym tego nie zrobił. Więc były takie serie, które wznawiano z tych wielu list, które poznawałem. Pierwsze Prawo było taką serią, która pojawiała się często, była niedostępna, ale w końcu Mag ją wznowił. Natomiast drugi e, powód jest taki, że Scott Lynch niestety jest jednym z autorów, który należy do alternatywnego uniwersum fantastów, czyli e, grupy składającej się z tych pisarzy, którzy od lat nie wypuszczają kolejnych tomów swoich serii. Tak naprawdę bardzo często, kiedy za granicą mówi się o tych autorach, to podaje się ich trójkę. Dwa wybory są dość oczywiste, to jest George R R. Martin i Patrick Rothfuss, natomiast trzecim autorem jest właśnie Scott Lynch. I umówmy się, jest to zasadne. To znaczy oczywiście Scott Lynch ponoć miał dużo problemów osobistych, natomiast no przerwa jest ewidentna. Pierwszy tom, czyli książka, o której będę dzisiaj mówił, to jest książka, która okazała się w roku dwa tysiące szóstym, tom drugi rok później, a tom trzeci, jak na razie ostatni, w roku dwa tysiące trzynastym. Minęło prawie jedenaście lat od premiery tamtej książki. Co jest niepokojące, tym bardziej patrząc na to, że e, no cóż, Scott Lynch nie zaplanował sobie czworoksięgu, nie ma jednej czy dwóch książek do końca serii, e, ma jeszcze cztery. Cała seria planowo ma składać się z siedmiu tomów, na razie mamy trzy. Natomiast okazało się, że w mojej bibliotece ta książka była, więc stwierdziłem, że czemu nie. Wypożyczyłem tom pierwszy, czyli Kłamstwa Locke'a Lamory, przeczytałem, no i teraz możemy sobie odpowiedzieć na jedno,
Zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie.
czyli czy było na co czekać? Czy Kłamstwa Locke'a Lamory są naprawdę tak dobre? No dobrze. Mm. Tak więc rozwiewając wszelkie wątpliwości, powiem, że Kłamstwa Locke'a Lamory to jest naprawdę bardzo dobra książka. Jednakowoż, no nie jest to raczej książka, którą ja bym określił jako jakieś niesamowite arcydzieło w tym gatunku. To nie jest książka bez wad. I też przyjmując na potrzeby tej dyskusji takie założenie, że kolejne dwa tomy, czyli Na Szkarłatnych Wodach, a także Republika Złodziei, to są książki stojące na tym samym albo bardzo zbliżonym poziomie do tomu pierwszego, co chyba nie jest prawdą, bo no, ta najczęściej przewijająca się opinia o tym cyklu jest taka, że tom pierwszy jest zdecydowanie najlepszy. Tom drugi i trzeci są spoko, są dobre, ale Kłamstwa Locke'a Lamory się wybijają. Natomiast czysto hipotetycznie, zakładając, że poziom tej serii jest równy, no to nie wiem, czy to jest seria, którą ja bym umieścił w jakimś takim swoim top piętnaście, top dwadzieścia powiedzmy, najlepszych serii fantasy. E, wydaje mi się, że to jest książka, która podobała mi się tak bardzo, no bo nie mogę tego ukrywać, bardzo mi się podobała, dlatego, że ona zapełnia pewną niszę w fantastyce, która jest mi szczególnie bliska i do której mam dużą słabość. Um, to znaczy ja bardzo lubię w fantasy czytać o rabusiach, złodziejach, oszustach, cwaniakach, generalnie indywiduach raczej wątpliwej konduity. I dokładnie tym jest ta książka. Dokładnie tym. Też mam takie poczucie, że im dłużej o niej będę myślał, tym więcej problemów będę miał. Tak mi się wydaje. Natomiast no, podobała mi się bardzo. I to moje pierwotne uczucie, e, jakie czułem po skończeniu, po zamknięciu książki, było bardzo pozytywne. Bawiłem się super, to była super rozrywka. Natomiast przechodząc do konkretów. Głównym bohaterem Kłamstw Locke'a Lamory jest niejaki Jan Chryzostom Pasek.
Tak naprawdę to, to nie. Tak naprawdę głównym bohaterem Kłamstw Locke'a Lamory jest Locke Lamora. Poznajemy go, kiedy jest dzieciakiem, kilkuletnim, sierotą, e, który na początku tej historii, e, powiedzmy, że zostaje wcielony do gangu młodocianych złodziejaszków. Natomiast e, później zostaje sprzedany pewnemu kapłanowi, który postanawia dalej rozwijać jego nikczemne talenty. W ogóle ta książka ma jedno z najdłuższych pierwszych zdań w fantasy, prawdopodobnie, na jakie natrafiłem. Przeczytam je wam, bo uważam, że jest bardzo dobre i generalnie uważam, że ta książka jest bardzo dobrze napisana i tłumacze, e, którymi byli w tym moim wydaniu, nie wiem, czy to nowsze wydanie, e, bo są dwa w Polsce. Jest takie z białą okładką, które wypożyczyłem sobie z biblioteki ja, e, i takie zielone. Nie wiem, czy tłumaczenia się różnią. Natomiast ja mam tłumaczenie Małgorzaty Strzelec i Wojciecha Szypuły i jest fantastyczne, uważam. I to już po części po pierwszym zdaniu mam wrażenie czuć. Pierwsze zdanie to jest: w samym środku długiego i mokrego lata siedemdziesiątego siódmego roku Sędowaniego zdesperowany złodziejmistrz z Camorry złożył nagłą i niezapowiedzianą wizytę bezokiemu kapłanowi świątyni Perelandra, mając nadzieję, że uda mu się sprzedać małego Lamorę. I wydaje mi się, że po prologu ja popełniłem taki wpis na Goodreads, że początek tej książki to jest taki Oliver Twist świata fantasy. I to jest dokładnie to, co jest, na, co jest w opisie tej książki z tyłu. Nie widziałem tego wtedy, bo tu jest taki fragment, że Kłamstwa Locke'a Lamory to połączenie żądła, w sensie tego filmu z lat siedemdziesiątych z Paulem Newmanem i Robertem Redfordem między innymi, to połączenie żądła i Olivera Twista z odrobiną Różowej Pantery i szczyptą Ocean's Eleven. Trochę coś w tym jest, szczerze. Natomiast to nie jest historia, którą poznajemy w stu procentach chronologicznie. To znaczy po prologu, gdzie śledzimy młodego Lamorę, e, skaczemy do przodu. Zakładam, że kilkanaście lat, nie mam pojęcia, czy wiek Lamory został podany w tej książce, wydaje mi się, że jest tak, że ma około dwudziestu paru lat, dwudziestu, nie wiem, trzech, czterech może. E, no i mamy tutaj wątek, który rozgrywa się w teraźniejszości, e, który jest przeplatany interludiami, e, gdzie śledzimy, gdzie czytamy o takich wyrywkach z życia jeszcze młodego Lamory. Konstrukcja specyficzna, e, natomiast wydaje mi się, że ona działa lepiej niż gdybyśmy po prostu poznawali tę historię od samego początku do samego końca. E, te wstawki są również umieszczone w taki sposób, że one no, w pewnym stopniu odpowiadają temu, co dzieje się obecnie. Ponadto nie są raczej bardzo długie. Mają maksymalnie kilka stron. Sama książka też nie jest długa, ma ich pięćset, e, więc z konstrukcją problemu nie miałem. Jeżeli chodzi o fabułę, taką już konkretną, to śledzimy Lamorę i jego towarzyszy z gangu niecnych dżentelmenów, którzy przygotowują się do no, jednego z najbardziej ambitnych projektów w ich karierze.
Natomiast na horyzoncie pojawia się nowe zagrożenie, tak więc nasi bohaterowie muszą trochę lawirować między, no powiedzmy, dwiema organizacjami. To, co jest warte wspomnienia, to to, że Locke Lamora i jego gang w tej książce to nie są tacy, wiecie, lepsi, pierwsi lepsi złodzieje czy włamywacze. To są artyści. To jest jeden z tych gangów, który nie zajmuje się głównie, no nie wiem, włamaniami do domów. Oni oszukują. I to też się dzieje na początku. Śledzimy plan oszukania pewnej bogatej i wpływowej pary w tym mieście. Bardzo podoba mi się to, że Scott Lynch nie próbuje wybielać swoich bohaterów. To znaczy oni bardzo ewidentnie nie są no, bohaterami tej historii. Nawet jeżeli robią coś, powiedzmy, że dobrego, to raczej bardziej dla siebie niż dla kogokolwiek innego. Oczywiście to też nie jest tak, że to są najgorsi ludzie w tej historii, wtedy by to... No, czytałoby się to ciężko prawdopodobnie. Ale wiecie, to są oszuści. To jest bardzo ewidentny produkt, który jest wynikiem otoczenia, w którym ci bohaterowie dorastali. A dałoby się z tego wykręcić. Znaczy autor mógłby próbować się z tego wykręcić, na przykład pokazując absolutnie każdą postać, która stawałaby naprzeciwko naszego gangu, jako jakiegoś niemoralnego po prostu bydlaka. A tak nie jest. I to widać od samego początku. To znaczy nawet na tych pierwszych, no nie wiem, pięćdziesięciu stronach, kiedy e, nasi bohaterowie rozpoczynają realizację planu, e, którego celem jest oszukanie pewnych bogaczy i pozbawienie ich znacznej części majątku, no to tym podstawowym założeniem e, jest to, że jeden z tych bogaczy zareaguje bohatersko na to, co zobaczy. I faktycznie to robi. Więc widzimy, że nasi bohaterowie no, dobrymi ludźmi aż tak bardzo nie są. Mają jednak dużo uroku. Um, I to wynika w ogromnej mierze z charyzmy głównego bohatera. Locke Lamora ma w sobie taki pierwiastek, bo ja wiem, Arsena Lupin. I najpiękniej w świecie obserwuje się to, jak udaje on kogoś innego, jak przebiera się, zmienia swoją tożsamość. To jest świetne i to jest ogromna przyjemność, kiedy się tę książkę czyta. I również fantastycznie od samego początku do samego końca wypada relacja Locke'a z innymi członkami dżentelmenów. To znaczy oni są przezabawni. W tych dialogach jednocześnie czuć bardzo dużo tej szydery i jest w nich masa tego takiego bardzo kontrolowanego obrażania się, wiecie, jak macie dobrego kumpla, takiego, z którym się znacie bardzo długo, no to rozumiecie, że kiedy wy się obrażacie, nawet no tak na sucho wydawałoby się bardzo poważnie, to to jest forma żartu. I coś takiego tutaj jest. Jednym, jedną z największych zalet tej książki są dialogi, które są tak zabawne, tak świetnie przetłumaczone, tak idealnie są w nie wplecione przekleństwa. No cudo. Sama książka jest napisana naprawdę dobrze, ale dialogi są napisane fantastycznie.
E, I to da się odczuć, bo dialogi stanowią naprawdę dużą część tej książki. To znaczy, to nie jest książka bardzo akcyjna. To nie jest książka pełna właśnie włamań, pościgów, ucieczek czy, czy walk. Jest tego mało. Jeżeli już coś obserwujemy, co popycha akcję do przodu, to najczęściej odbywa się to dzięki dialogom. Nawet finał tej książki, powiedziałbym, jest dość kameralny. Ta książka ma raczej no, dość spokojne tempo i tego trzeba być świadomym. Nie ukrywam, że pierwsze jakieś, no powiedziałbym, trzysta stron, może trzysta stron z kawałkiem, to, to był dla mnie perfekcyjny fragment. To znaczy ta podbudowa była niesamowicie przyjemna do śledzenia. Natomiast uważam, że końcówka jest trochę słabsza, głównie z jednego powodu. To znaczy, to, to jest w ogóle chyba największy problem, jaki mam z tą książką. To znaczy, mm, w mojej opinii Scott Lynch troszeczkę zawalił prezentację Locke'a Lamory w drugiej połowie. To znaczy, uważam, że z postaci, która była budowana od pierwszej strony do, tak powiedziałbym, właśnie około trzysetnej, trzysta pięćdziesiątej, jako ten absolutny geniusz, mastermind, facet, który yy, zawsze ma plan i jest krok przed wszystkimi, z niego robi się w drugiej połowie ktoś, kto po prostu ma bardzo często farta. I to tak bardzo ewidentnie ma farta. Jest kilka takich istotnych sytuacji, które nie są rozwiązywane tym, że Locke ma na nie pomysł, tylko tym, że ma szczęście. Że akurat dochodzi do jakiegoś takiego zbiegu okoliczności, który pozwala mu coś zrobić. I gdyby to było drobne albo mniej ewidentne, to byłoby okej. No bo wiecie, to też nie jest specjalnie interesujące śledzić bohatera, któremu zawsze wszystko wychodzi. Jasna sprawa. Natomiast mam wrażenie, że to jest aż tak ewidentne i tak nieudolnie zamaskowane, że to zaczyna rzucać cień na to, co Locke robił wcześniej. To znaczy z faceta, który jest po prostu legendą, jeżeli chodzi o ten e, przestępczy świat Camorry, tak się nazywa to miasto. W mojej głowie tworzył się portret faceta, który miał bardzo często fuksa. Zbyt ewidentne to jest, zbyt nierozsądnie Locke w pewnych momentach postępuje i trochę to mi się gryzło, niestety. A w pierwszej połowie miałem masę frajdy z obserwowania tego, jak po prostu Locke ogrywa wszystkich. To było niesamowicie przyjemne. E, obserwowanie jego relacji z członkami jego gangu, e, z przedstawicielami innych gangów, innymi bohaterami. Super, ale jednak jest to taka rysa, która mocno wpłynęła na mój końcowy odbiór książki. Mm. Jak już usłyszeliście, to miasto nazywa się Camorra, co jest dość niesubtelne, bo Camorra e, to jest włoska mafia, która powstała na Sycylii. Um, I faktycznie światotwórczo Akcja tego tomu dzieje się w mieście, który bardzo mocno przypomina Wenecję. Wiecie, gondole, masa kanałów, wysp połączonych ze sobą. Uważam, że wypada to fajnie i setting jest jak najbardziej na plus. Natomiast z tego, co wiem, no to jednak tą lokacją nie nacieszymy się za bardzo. To znaczy drugi tom, z tego co mi wiadomo, jest książką piracką. A trzeci tom chyba jakimś takim politycznym thrillerem. Wydaje mi się, że po prostu Scott Lynch wpadł sobie na taki pomysł, że każdy tom będzie czymś trochę innym. Nie wiem, tom czwarty, który jest zaplanowany, ma nosić tytuł The Thorn of Emberlane, czyli Cień Emberlane'u. Emberlane to jest państwo, z tego co kojarzę, które było już tutaj zarysowane, więc ewidentnie trochę podróżować będziemy. Mam tutaj też magię, która jest raczej niespecjalnie złożona na razie i też niespecjalnie podbudowana. Wydaje mi się, że to jest coś, co będzie rozwijane później. Zwróciłbym uwagę na coś, co wydaje mi się dość rzadkie w fantasy, czy generalnie w tego typu literaturze, czyli na wątek romantyczny, którego de facto tutaj nie ma. Znaczy jest, ale go nie ma. To znaczy jest tutaj wspomniane, że Locke miał um, relację z pewną kobietą, która, zakładam, pojawi się w kolejnych tomach. To znaczy tylko tutaj była parę razy wspomniana. Jest wspomniane, że jest daleko, daleko od tego miasta. Um, natomiast skoro kolejne tomy dzieją się w innych lokacjach, to no, prawdopodobnie w końcu na nią trafimy. To jest ciekawy motyw e, i mimo że był drobny, to całkiem mi się podobał. Zwroty akcji są świetne, e, co szokujące, tutaj bardzo dużo postaci ginie i duża część z nich ginie tak bardzo nagle, niespodziewanie. Um, I to mi się podoba. I to faktycznie dobrze się wpisuje w ten klimat miasta rządzonego przez jakieś gangi, czy po prostu mniejsze i większe organizacje przestępcze. Super są zwroty akcji, niektóre są bardziej na komediowo, niektóre są bardziej na poważnie, ale większość z nich działa bardzo dobrze. Uważam też, że od pewnego momentu interludia nie były potrzebne, to znaczy jest tutaj pewne istotne wydarzenie, bardzo istotne, w okolicach, no nie wiem, trzysetnej strony, może trzysta pięćdziesiątej i uważam, że po nim te interludia już nie są potrzebne. Że one mogłyby się skończyć, po prostu byśmy śledzili cały czas główną akcję. Ponadto mi się bardzo podobała ta historia, bohaterowie, język i świat, więc Scott Lynch stworzył takie środowisko, w którym przebywało mi się po prostu bardzo przyjemnie. Ja bym tam jeszcze mógł z dwieście stron spokojnie czytać te dialogi e, i obserwować to knucie naszego bohatera. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie będzie tym tak bardzo oczarowany jak ja, to ta książka może im się lekko dłużyć. Akcji dużo nie ma i wydaje mi się, że ona mogła być po prostu trochę krótsza.
czterysta stron, czterysta, nie wiem, dwadzieścia, spokojnie by się dało tę historię zamknąć w takich ramach. Natomiast wiecie, konkluzja tej, tej mojej wypowiedzi odnośnie tej książki jest taka, że ona jest po prostu bardzo dobra. Ma świetnych, charyzmatycznych bohaterów. Ma bardzo fajny pomysł na siebie. No, mi się bardzo podoba to, że nie śledzimy kolejnego złodzieja, włamywacza, bandyty, tylko po prostu oszusta, cwaniaka, który się podszywa pod ludzi. To jest coś super świeżego, nawet dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Książka bardzo udanie żongluje nastrojem, czasami jest bardzo urocza i zabawna i przez to czytanie kolejnych wydarzeń jest niesamowicie przyjemne, ale potrafi być też dużo bardziej poważna, przykra, e, i krwawa. Są tutaj takie sceny, które no, gdyby zostały zekranizowane, to nawet pod gore mogłyby podchodzić, szczerze mówiąc. Bardzo lubię bohaterów, e, nie tylko Locke'a, ale też Gina, jego najlepszego kumpla, pozostałych niecnych dżentelmenów. Antagonista akurat uważam, że wypadł chyba najgorzej. Nie jest zły, ale on ma trochę ten taki, wiecie, posmak y, antagonisty sezonu. Trochę jak w Dexterze, no nie? Pierwsze porównanie, które mi przyszło do głowy. Że macie jakiś sezon, gdzie macie podbudowy- podbudowywanego antagonistę, pod koniec sezonu się z nim rozprawiamy i będziemy mieli nowego, prawdopodobnie później. E, więc to jest super angażująca, świetnie napisana historia, bardzo zabawna, bardzo wciągająca, z bardzo fajnym settingiem. Wszystko jest bardzo fajne, ale nie ma niczego jakiegoś bardzo wybitnego, mam wrażenie. Znaczy, nie wiem, czy ja nie będę pamiętał jakoś tak bardzo dobrze za parę miesięcy. Pewnie wrócę do tej serii jeszcze. Co prawda moja biblioteka ma tylko tom pierwszy, więc jak będę chciał szukać kolejnych, to będę musiał się bardziej napocić. Ale po prostu czasami czytając, czy obcując jakimś tekstem kultury, macie to wrażenie takiej wielkości, nie? Że to jest coś, co wam mocno zapada w pamięć. I to jest taki tekst kultury, który z wami zostanie na długie, długie miesiące czy lata. Nie mam tego poczucia tutaj. Po prostu dostałem bardzo, bardzo dobrą rozrywkę i spoko. I jakby jak najbardziej na plus. Natomiast nie mam tego poczucia wielkości. No i są też te problemy, o których powiedziałem. Dość powolna historia, być może mogłaby być krótsza. E, trochę też w drugiej połowie tej książki rozlatuje się obraz, obraz Locke'a jako tego po prostu totalnego geniusza. E, I to jest największy minus tej książki. Jak ktoś nie lubi przekleństw i generalnie przemocy, to, to też nie jest raczej książka dla niego. E, I wydaje mi się takim moim największym znakiem zapytania w kontekście całej serii, która, jak już powiedziałem, ma mieć podobno siedem tomów, to tam jakieś chyba nowelki, to jest jakiś taki większy obraz. To znaczy, historia tej książki jest w dużym stopniu zamknięta. I ja trochę nie wiem, Czy jakiś większy obraz tutaj został już nakreślony. To znaczy nie wiem, jaki będzie motyw przewodni całej serii. To się trochę ogląda, ogląda się trochę czyta tak, jakby te kolejne książki, nie wiem, czy tak jest, ale takie mam poczucie po pierwszym tomie, miały mieć taką bardzo epizodyczną formułę. To znaczy historia, kończymy daną historię, idziemy dalej. Nie wiem, czy tak będzie, ale takie mam poczucie, a to nie jest specjalnie dobre uczucie po skończeniu pierwszego tomu serii. To jest coś trochę takiego jak po skończeniu pierwszego tomu Akt Dresdena. Miałem podobne uczucie wtedy. To znaczy macie poczucie e, skończenia dobrej książki, jakby nie zrozumcie mnie źle. Kłamstwa Locke'a Lamory to jest książka stojąca kilka półek wyżej niż Front Burzowy Jima Butchera, ale przez ten jakby brak jasnego, większego obrazu i jednak w dużym stopniu to, jak zamknięta się wydaje być ta historia, to mimo tego, że ta książka mi się bardzo podobała, ja nie czuję jakiegoś dużego, takiego mocnego uczucia, mocnej potrzeby, żeby szybko wracać do tej serii. Po prostu nie. Na pewno wrócę, ale zwykle jest tak, że jak czytacie bardzo dobrą książkę, która jest pierwszym tomem serii, to chcecie czytać drugi tom od razu. Tutaj tak nie mam. Dostałem super historię o cwaniaku i jego kumplach, świetnie napisaną z fajnym światem, ale na razie mi to wystarczy. Także zobaczymy, kiedy wrócę do tego świata. Jednak chciałbym, żeby najpierw było jasne, czy Scott Lynch w ogóle sam planuje do tego świata wrócić. No. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.